Dzień dobry. Dzisiaj rozpoczynam kolejny spacer po cmentarzach. Tym razem przenosimy się do Łodzi i będziemy odwiedzać łódzkie cmentarze. Jak Państwo zauważyliście, nie ma obok mnie Rafała Dajbora, który mi towarzyszył w spacerach po warszawskich cmentarzach. Tym razem będę musiał dać sobie radę sam, z takim małym wyjątkiem, bo jeśli chodzi o cmentarz na Dołach, gdzie znajduje się Aleja Zasłużonych i gdzie jest pochowanych bardzo dużo ludzi związanych z filmem, tam zaproszę jako eksperta pana Mieczysława Kuźmickiego, wieloletniego dyrektora Muzeum Kinematografii w Łodzi, człowieka świetnie zaznajomionego ze środowiskiem filmowców łódzkich i nie tylko. Wiele z tych osób, które są tam pochowane, znał osobiście. Zaczynam dzisiejszy spacer od cmentarza na Zarzewie. To jest cmentarz, który jest zlokalizowany na Widzewie i to jest takie osiedle Zarzew. A żeby być precyzyjnym i tak gwoli ścisłości, to w zasadzie będziemy odwiedzali dwa cmentarze. Cmentarz pod wezwaniem Świętej Anny, tutaj mamy kapliczkę za plecami, a kolejny jakby doklejony to jest cmentarz komunalny na Zarzewie. One mają oddzielną administrację, a łączy je taka furtka. Idąc główną aleją właśnie przechodzimy do części komunalnej. Odwiedzimy jedną i drugą. Okazały grobowiec to znana każdemu łodzianowi rodzina Skrzydlewskich, która ma sieć kwiaciarni w całej Łodzi. Obok niedaleko znajduje się cmentarz, można powiedzieć prywatny, właśnie też założony przez tą rodzinę. Pan Skrzydlewski był wieloletnim sponsorem drużyny piłkarskiej Widzewa Łódź, a jego chyba taką główną pasją to jest żużel, ponieważ łódzki Orzeł no to jest właśnie firma, którą sponsoruje i którą zarządza pan Witold Skrzydlewski.
A tutaj mamy dopiero interesującą i intrygującą postać. Naprawdę, bez przesady. Roman Sykała. Na mogile jest napisany reżyser. I rzeczywiście on był dyrektorem Teatru Polskiego w Poznaniu. Był długo dziekanem łódzkiej filmówki. Tam można znaleźć informację, że tutaj władza mu sprzyjała, czy on sprzyjał władzy. No i odszedł w atmosferze skandalu z łódzkiej filmówki. Chodziło o sprawę malwersacji. Trafił do więzienia, ale zanim do tego tutaj dojdziemy, to jeszcze ta kariera aktorska, bo co prawda grał role epizodyczne, czy tam drugo, czy nawet trzecioplanowe, ale takie, no, które się zapamiętuje. Na przykład w Stawce większej niż życie w odcinku Zdrada grał nie byle kogo, bo szefa Gestapo, Millera, i tak można było porównać, bo jak się ktoś oglądał jeszcze 17 dni wiosny, to tam też Miller występuje i gra go jakiś rosyjski aktor. I tutaj mieliśmy możliwość porównania. Również pojawia się w kolejnym takim popularnym serialu Czterej pancerni i pies. I tam gra, już nie pamiętam, jaka to była ranga tego oficera, chyba pułkownik, polskiego tam oficera w tej armii kościuszkowskiej. I cóż dalej? Ja go zapamiętałem w takiej roli, bardzo fajnie zagrał Ostatni kurs. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, ze Stanisławem Mikulskim. To w Gdyni było nagrywane. Ja mam w ogóle w planach, żeby zrobić osobne lokacje do tego filmu. Może kiedyś w przyszłości udam się do Gdyni i to uczynię. I on tam gra jednego z takich malwersantów, którzy sprzeniewierzyli jakieś pieniądze i chcieli z tymi pieniędzmi uciec za granicę, chyba gdzieś do Skandynawii. No i tam wpadają w pułapkę jeszcze bardziej bezwzględnych przestępców. Zostaje uśmiercony, ale nomen omen, gra malwersanta i za malwersację trafia do więzienia. I teraz tajemnicza śmierć pana Romana. Jedni twierdzą, że popełnił samobójstwo. Ojciec nie obejrzał ciała, także nie mógł stwierdzić. Nie dano takiej możliwości rodzinie. Inni natomiast twierdzą, że ktoś mu w tym pomógł, ponieważ pan Roman zaczął dzielić się swoją wiedzą. I ani jednego, ani drugiego nie możemy wykluczyć, ani potwierdzić. W każdym bądź razie no, opowiadam o postaci filmowej, <laughs> a zarazem jego życie było bardzo skomplikowane. No, trzeba wspomnieć, że jeszcze za młodu on brał udział w konspiracji, to znaczy był w Armii Krajowej, chyba w batalionach chłopskich brał udział tego, także on miał tę kartę jakąś Taką pozytywną zapisaną. Co się później tam wydarzyło? Nie bardzo wiemy, bo nie można tego dociec, nie można znaleźć w źródłowych. Tam Marian Brandys w swoich dziennikach tam pisze, że to była nie jedna afera, a kilka afer dokładnie. W każdym bądź razie trzeba oddać, że pan Roman Sykała był utalentowanym aktorem, tak? I tę jego rolę pamiętamy. Chciałbym również wspomnieć o tym, że cmentarz na Zarzewie był miejscem kręcenia filmu. Mam na myśli film z 1996 roku w reżyserii Jerzego Wójcika. Film zatytułowany Prywatne śledztwo. W roli głównej Roman Wilhelmi, tam również Peszek się pojawia. W tym filmie chodziło o śmiertelny wypadek rodziny właśnie Romana Wilhelmiego, żony i dzieci. On z tego wypadku jako jedyny uszedł życiem. No i film jest o tym, jak on sam prowadzi prywatne śledztwo, żeby znaleźć sprawcę tego śmiertelnego wypadku. W momencie, kiedy sam wychodził ze szpitala i odwiedza grób właśnie swoich bliskich, to dzieje się tutaj na tym cmentarzu to. Tylko mam pewne wątpliwości, czy to było miejsce na cmentarzu komunalnym, czy na katolickim, bo te budynki, które tam się pojawiają, tam są takie kolumny, no to sprawdziłem, obszedłem sobie tam na komunalnym i tam nie ma żadnych takich. Nic nie znalazłem, co by przypominało tą scenę. I prawdopodobnie to było właśnie na tej części tutaj katolickiej, choć tam też się rozglądałem i też kolumn nie mogłem znaleźć. Być może, że po prostu od tego czasu one zostały też tam przebudowane i no, nie ma szans, żeby to odszukać. W każdym bądź razie na pewno właśnie na tym cmentarzu kręcono sceny do tego filmu. Andrzej Herder. Trochę zapomniany aktor już. Taka chłopięca, dobrotliwa twarz. <laughs> I tak o nim też mówi jego kolega Czesław Nogacki, ten sam, o którym będę jeszcze wspominał na grobie Marii Probosz. To mówił o nim właśnie, że on został stworzony do takich dobrotliwych ról. <laughs> Chociaż no, grał rolę SS-manów i chyba najbardziej się zapisał w pamięci w roli takiej epizodycznej, drugoplanowej.
Jako maszynista Hans w komedia jak rozpętałem II wojnę światową i tam Emil Karewicz, gestapowiec, jakiś tam SS-man, przesłuchuje Kociniaka <laughs> i Kociniak mówi, że nazywa się Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. I właśnie ten, który próbował na maszynie to napisać, to jest nie kto inny jak Andrzej Herder. Jego debiut to był rola oficera na statku Orzeł. Już wtedy w tym mundurze tak trochę wyglądał dziecięco, ale bardzo fajnie zagrał. I w ogóle wszystkie jego role, no nie można powiedzieć, żeby on zagrał gdzieś źle, tak? No te role są naprawdę fajne. On jest taki dobrotliwy, ten jego uśmiech, <laughs> takie <laughs> trochę naiwne oczy. No cóż, jeszcze na pewno trzeba wspomnieć taką rolę w serialu Czterej Pancerni. Pamiętacie, taki chorąży, taki trochę nadobowiązkowy, który tam naszego Tomcia, którego gra Gołas, podejrzewa właśnie, że to jest jakiś tam szpieg, a on tutaj przychodzi tam z ważną wiadomością i tak dalej. No pamiętacie Państwo, taki służbista chorąży też świetnie zagrał. No jakoś tak mu te role mundurowe pasowały. Tych seriali, w których wystąpił pan Andrzej, jest bez liku, naprawdę. Bo i Rodzina Leśniewskich, i Pogranicze w ogniu, i Jan Serce. Ojej, no długo, długo by to jeszcze wymieniać. Nawet zagrał ordynansa Hansa Klossa <laughs> w Stawce większej niż życie. Na koniec zostawię taką rolę, o której będę, mam nadzieję, będę opowiadał razem z Rafałem Dajborem, którego też mi tutaj brakuje na tych cmentarnych wycieczkach, bo mamy właśnie zaplanowane, żeby iść tutaj śladem filmu Nie lubię poniedziałku. No i <laughs> pamiętacie Państwo, tam rola takiego też, do takiego szczerego <laughs> i z gruntu dobrego milicjanta, który kieruje ruchem i te wszystkie perypetie. Ale teraz nie będę o tym wchodził w szczegóły, bo będziemy razem z Rafałem o tym opowiadać. Pan Andrzej Herder, no nie mam daleko od grobu mojej byłej narzeczonej, także sądzę, że na następny Wszystkich Świętych święto pojawię się tutaj ze zniczem. Aha, jeszcze jedna rzecz, muszę pochwalić, bo o ile na cmentarzu komunalnym jest dostęp do bazy internetowej, można bardzo łatwo wyszukać lokalizację grobu, to tutaj na tym cmentarzu katolickim już było ciężko. No i miałem obawy, mówię, czy w kancelarii mnie nie zbędą, czy znajdą dla mnie czas, bo miałem wypisane listę tych nazwisk i trafiłem na tak sympatyczną młodą dziewczynę i tak szybko mi obsłużyła, i tak sprawnie, i tak miło, że no po prostu poczułem się tak ujęty tym wszystkim i no miałem obawy, bo nie chciałem dać plamy, bo mając za pomocnika Rafała, który no świetnie się w tym wszystkim potrafi zorientować, on ma mapę wydrukowaną, on ma zaznaczone wszystkie kwatery, on ma całą cały plan, jak to logistycznie po kolei, kogo odwiedzać. Natomiast ja już tak samodzielnie dopiero ten mój jest pierwszy cmentarz. Mam nadzieję, że też im dalej, tym bardziej będę dochodził do wprawy. Krzysiu Surlit. Wielu kibiców Widzewa zna go tylko z opowiadań. Ja miałem ten zaszczyt i przyjemność oglądać Krzysia w akcji na żywo. Na atomowe kopyto po prostu, co tu dużo mówić. To był chłopak, który posiadał nieprawdopodobny silny strzał. I właśnie czarował nas tymi swoimi umiejętnościami. No, żył tylko 52 lata. Zmarł, tak jak aktorzy marzą o śmierci na deskach teatru, tak Krzysztof zmarł podczas meczu Oldboyów. Chyba odbywał się ten mecz w Szczecinie. Chłopak z Zelowa, razem ze swoim bratem Wiesławem, który jest bramkarzem. Jak widzę, w tych niższych ligach grał tam w Zelowie, no to Wiesiu Surlit, jego brat, się również pojawił na meczu. No szkoda Krzysia, naprawdę, bo to był jako człowiek, jako sportowiec wspaniały gość. Obecnie stoję przy mogile pana Witolda Leszczyńskiego, urodzonego w Łodzi. Studiował na naszej filmówce i dyplom otrzymał w 1967 roku. I w tymże samym roku już rozpoczął swoją pracę reżyserską, bardzo udany debiut, Żywot Mateusza. Pamiętacie Państwo, taki ciepły film w głównej roli Franciszek Pieczka, tam to się dzieje na Mazurach i taki by się wydawało nie w pełni umysłowo sprawny człowiek, który żyje w tak wielkiej harmonii z naturą. Film ujmujący i też znalazł uznanie w oczach widowni Cannes, szczególnie tej młodej, bo chyba w kategorii właśnie reżyserów młodych otrzymał jakąś nagrodę. I ten film otworzył mu drzwi do dalszej kariery. Trzymał się tej tematyki, to trzeba przyznać, że był konsekwentny, że ci, którzy go znali, opowiadali właśnie, że musiał znaleźć taki film, który coś tam w jego duszy poruszał, współgrał z jego własnymi uczuciami, emocjami i przemyśleniami co do życia. No i takim filmem jest na pewno, którym się mieści też w tej atmosferze właśnie, <laughs> to jest film komedia Konopielka z 1981 roku. <laughs> No tego filmu nie muszę Państwu przedstawiać ani zachęcać, bo <laughs> myślę, że każdy go zna. Ja oglądałem go wielokrotnie i za każdym razem z wielką radością. No genialne tam role oczywiście Anny Seniuk i Majchrzaka, <laughs> ale nie tylko. Jeszcze jest jeden film, który no mi jakby najbardziej przypadł do gustu i pana Witolda lubię go Właśnie za ten film. I pana Witolda najbardziej cenię właśnie za ten film, to jest film Siekierezada. Ja będąc w Bieszczadach już troszkę opowiadałem o tym filmie, także nie będę się powtarzał, ale w każdym bądź razie też bardzo wybitna rola tam Żentary. I nie tylko, bo tam i Olbrychski gra, ale to też film taki gdzieś to się dzieje, ludzie, natura, życie, czas, przemijanie, sens życia. No, pan Witold był w tym nurcie właśnie takim duchowo-poetyckim, bym powiedział, i takim bardzo, bardzo zbliżonym właśnie do jak człowiek w tym środowisku, w otaczającym go świecie funkcjonuje. Oczywiście każdemu trzeba życzyć jak najbardziej, jak najdłuższego i szczęśliwego życia, ale tak jak wspomniałem przy mogile Krzysztofa Surlita, piłkarza, który zmarł na boisku, tak tutaj podobna jest sytuacja z panem Witoldem, który w trzecim dniu kręcenia filmu w 2007 roku, tak, bo taka jest data śmierci, doznał, to chyba był udar mózgu i po tym wypadku jeszcze żył 2 tygodnie w szpitalu i odszedł. Ten film, podczas którego doszło do tego śmiertelnego wypadku, zatytułowany był Stary człowiek i pies i kto inny już go dokończył. Będąc na Zarzewie nie mogłem ominąć grobu mogiły pana Ludwika Sobolewskiego, bo jemu zawdzięczam to, ile szczęścia, radości, jakich wielkich uniesień dostarczył nam wielki Widzew, którego był pan Ludwik twórcą, wieloletnim prezesem Widzewa. I on wyniósł właśnie Widzew zupełnie z jakiejś tam osiedlowej drużyny na światowe salony. Bez przesady. Dzięki panu Ludwikowi oglądałem mecze z Juventusem, z Ipswich Town, z Manchesterem City, z Manchesterem United, z Liverpoolem i te mecze były zwycięskie, tak? To jest tylko część tych wielkich drużyn piłkarskich, które wymieniłem. Dzięki właśnie panu Ludwikowi i tej ekipie, którą zmontował, miałem okazję naocznie, jako naoczny świadek oglądać te ogromne sukcesy. I tak mi szkoda troszeczkę tych kibiców Widzewa obecnych, którzy tak gremialnie wypełniają na stadion, że ci młodzi no nie mieli jeszcze, podkreślam, możliwości przeżyć tak wielkich uniesień i takich wielkich radości spowodowanych przez nasz kochany Widzew. Wszystkim tego z całego serca życzę. Kończę już spacer po tej części katolickiej i za chwilę przeniesiemy się na część cmentarza komunalnego. I tutaj ta furtka to jest chyba jedyne miejsce, gdzie można przejść między tymi cmentarzami.